Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Zobaczcie, co znalazłem w śmietniku, a właściwie pod śmietnikiem. Komputer jakiś. Już zaglądałem do niego wcześniej, ale... U, trzymaj się. Trzymaj się, chłopie. Trzymaj się, stary, nie poddawaj się. O, jest. Zaglądałem już do niego wcześniej, proszę Państwa. I w nim nic nie było. Wyciągam chusteczkę. O kurczę. Co to było? Patrzcie, coś fajnego. O, teraz lepiej. Komputer, płyta główna Gigabyte G A dziewięć, nie, G trzydzieści jeden M S dwa L. Sprawdzimy później w internecie, co to za płyta główna. Procesor to musi być jakiś taki ciekawsiejszy. Zaraz go wydłubiemy. Zaraz my go tu wyciągniemy. Sprawdzimy, co to jest za procesor. O, elegancko. No chodź, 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 chodź. Wychodź, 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 wychodź. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. Nie bój się, nie bój się. O, poczekajcie. Co tam jest? Hmm. Akurat nie mam czego, czym tego wytrzeć. Radiatorek dosyć konkretny. Mam tu chusteczkę, poczekajcie, zaraz to wytrę. Sprawdzimy, co to jest za procesorek. Czy warto było to nieść ze śmietnika?
Intel, poczekajcie, Intel Core dwa Quad. Wow. Core dwa Quad. dwa trzydzieści trzy gigaherce, cztery mega, cztery mega, tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce, tysiąc trzysta trzydzieści trzy. Core dwa Quad. To jest troszkę lepsiejszy niż ten Core dwa Duo. Core dwa Quad. Nie wiem, trzeba by było zobaczyć, co to za, co to za procesor i ile stoi na, na Allegro. Czy opłaca się go sprzedawać. No a poza tym to jeszcze tutaj walały się w środku takie dwie pamięci. dwa gigabajty, dwa R X, dwa razy, dwa R razy osiem, P C dwa, sześć tysięcy czterysta U, sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Nie jest chyba niezbyt szybka. Średnio szybka. Ta taka sama też, jeden giga. O. Także nie wiem, co to za zdobycz, czy warto, czy nie warto. Czekajcie, gdzie te moje śrubokręty spadły. Spróbujemy odkręcić teraz kartę grafiki. Co to za karta grafiki tutaj się chowa? Zaraz cię wyciągniemy malutka, sprawdzimy coś ty za jedna. Chodź, chodź, chodź. Co to? Brudy. Brudy z tego procka. Wow, ale radiator. Radiator waży z pół kilo. Nie, pół tony, co ja gadam pół kilo, pół tony. Ale ciężki. Mało nie upuściłem. Co to za karta grafiki? Made in China. trzydzieści sześć pięćdziesiąt. Silent. pięćset dwanaście mega. trzydzieści sześć pięćdziesiąt. Hmm. Może być ciekawa, dobra. Sprawdzimy. Sprawdźmy to. Sprawdzimy to. Ok. Dobra, to wszystko w tym odcinku.
Zapraszam do subskrybowania i mojego kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach o wojnach śmietnikowych, a będą następne na pewno, gdyż grzebanie w śmietniku to moja pasja. Relaksuję się przy tym po robocie. Cześć, trzymajcie się.